Witam Was w filmie specjalnym na 1000 subskrypcji u Autobusowskiego. Ja jestem Marcin z kanału Real Hack, a to jest 10 najrzadziej i najczęściej kursujących linii warszawskiego transportu publicznego. Ranking tutaj będzie podporządkowany ilością kursów wykonanych w ciągu tygodnia, w jednym kierunku. Zaczynając od tych najczęściej kursujących, na miejscu 10 mamy linię 190 od centrum handlowego Marki na Znaną albo na osiedle Górczewską. W godzinach szczytu jeździ co około 8 minut, poza szczytem co około 10, weekendy też co około 10. A włącznie w ciągu tygodnia wszystkich kursów ma niecałe 800. Na miejscu dziewiątym jest linia 527. Linia ta służy jako dojazd mieszkańców osiedla Derby na metro Kondratowicza. W godzinach szczytu odjazdy odbywają się co około 5 minut, poza godzinami szczytu co 15, w weekendy też co 15. Łącznie w ciągu tygodnia linia wykonuje 819 kursów. Na miejscu ósmym jest linia 189 z osiedla Górczewska na Sadybę. W godzinach szczytu odjazdy są co około 5 do 6 minut. Poza godzinami szczytu co około 10, a w weekendy co 10 minut. Łącznie linia wykonuje 933 kursy w ciągu tygodnia. Na miejscu siódmym jest linia 523 ze Starego Bemowa na Olszynkę Grochowską. W szczycie porannym odjazdy odbywają się co 5 minut, w szczycie popołudniowym co około 7, a poza szczytem co około 10 minut, a w weekendy też co 10 minut. Łącznie linia wykonuje niecałe 940 kursów i jest to najczęściej kursująca linia autobusowa. Na miejscu szóstym jest linia 33 z Kieleckiej na metro Młociny. Linia ta nie ma zielonego pojęcia, co to znaczy godzina szczytu, ponieważ w przeciągu całego dnia odjazdy odbywają się co około 6 minut, a w soboty i niedzielę co 7 lub 8 minut. A w ciągu całego tygodnia linia wykonuje całe 1232 kursy. Na miejscu piątym jest linia numer 9 z Parku Jedź Alei Krakowskiej na Gocławek, choć połowa kursów jest ucięta do Wiatracznej. W godzinach szczytu kursy odbywają się co około 4 minuty, poza godzinami szczytu co 6, a w weekendy co 7,5. Łącznie linia wykonuje 1291 kursów w ciągu całego tygodnia. Na miejscu czwartym jest jedynka z Banacha na Annopol. Linia ta ma mniej więcej taki sam schemat kursowania co dziewiątka, czyli co 4 minuty w szczycie, 6 poza szczytem i 7,5 w weekendy. Jednak tutaj godzina szczytu jest taka trochę lekko dłuższa, przez to łącznie linia wykonuje 1318 kursów w ciągu całego tygodnia. Na podium miejsce trzecie znalazła się szesnastka z miasteczka Wilanów na Piaski. Tutaj schemat jazdy jest mniej więcej taki sam, ale łącznie kursów jest znowu więcej, 1328.
Na miejscu drugim 17 z Winnicy na PKP Służewiec. Linia ta w godzinach szczytu jeździ co około nawet 2 minuty, poza szczytem co 6, weekendy co 7. Jednak na czas robienia tego filmu częstotliwość kursowania tej linii została zabita, przez co nie mogę dać dokładnej liczby kursów, ale mogę powiedzieć, że jest to w okolicach 1400. I na miejscu pierwszym linia numer 2 z metra Młociny na Winnicę. Linia ta kursuje w szczycie co około 2 minuty, poza szczytem co 6, a w soboty i niedzielę co 7 minut. A łącznie linia wykonuje 1451 kursów. To teraz czas na odwrót. Najrzadziej kursujące linie. Na miejscu 10 jest L32 i 720 z łączną ilością 74 kursów w ciągu tygodnia. Na miejscu dziewiątym L27, 332 i E2 z ilością 70 kursów. Na miejscu ósmym L8 z 69 kursami. Na miejscu siódmym L19 z 68 kursami. Na miejscu szóstym 722 z 66 kursami. Na miejscu piątym 815, L16 i 850 z 65 kursami. Na miejscu czwartym L31 z 60 kursami. Na miejscu trzecim L52 z 59 kursami. Na miejscu drugim 409, kursująca tylko w weekendy, mająca łącznie 32 kursy. Przed pierwszym miejscem warto jeszcze wspomnieć o byłym pierwszym miejscu, czyli linii 379, która kursowała tylko jeden raz w dniu, przez co łącznie miała tylko 5 kursów w ciągu tygodnia. A dziś najrzadziej kursującą linią jest 320 z jedynie 25 kursami w ciągu tygodnia.